20 kg. No i proszę, radzi sobie. Wspaniale, proszę Państwa, wielkie brawa. Znakomicie. Młodzik. A jako ciekawostkę powiem, że na co dzień trenuje judo. Startuje również w zawodach międzynarodowych. No pięknie, pięknie, proszę Państwa, oklaski dla tego młodzieńca, no bo faktycznie bardzo dobrze sobie radzi. A jeszcze ma sporo czasu. O, szkoda, że tylko jako jeden zawodnik tylko startuje w tej kategorii. Zabrać.